Księga Izajasza, rozdział trzydziesty szósty.
W czternastym roku panowania króla Hiskiasza wyruszył Sancheryb, król asyryjski, przeciw wszystkim warownym grodom judzkim i zdobył je.
Ten najazd asyryjski, który jest opisany tutaj, a także w drugiej Księdze Królewskiej i drugiej Księdze Kronik, miał miejsce w siedemset pierwszym roku przed naszą erą. Według tego, co tutaj zapisał Izajasz, wszystkie miasta judzkie poza Jerozolimą zostały zdobyte przez Asyryjczyków.
I wyprawił król asyryjski Rabszakę z Lachiszu do Jeruzalemu, do króla Hiskiasza z potężnym wojskiem. I stanął Rabszake przy wodociągu górnego stawu, przy drodze na pola pilśniarzy.
Lachisz to było drugie co do ważności w tym czasie miasto judzkie. Już Asyryjczycy je zdobyli. Rabszake to jest funkcja albo stopień, można uznać, że to jest odpowiednik generała.
I wyszedł do niego Eliakim, syn Hilkiasza, przełożony domu, Szebna, pisarz oraz Joach, syn Asafa, kanclerz.
O Eliakimie prorokował Izajasz wcześniej, jest to zapisane w dwudziestym drugim rozdziale Księgi Izajasza. Prorokował, że to Eliakim powinien być przełożonym domu królewskiego i kiedy nastąpił najazd Asyryjczyków, Eliakim już był tym przełożonym.
I rzekł do nich Rabszake: powiedzcie Hiskiaszowi, tak mówi wielki król, król asyryjski, na czym opierasz swoją ufność? Czy mniemasz, że samo słowo warg starczy już za radę i pomoc w walce? Na kim więc teraz polegasz, że zbuntowałeś się przeciwko mnie?
Asyryjczycy wiedzieli, że Hiskiasz wypowiadał się przeciwko nim, zanim się zbuntował, ale uważali, że poza słowami nie ma nic, czego by mógł przeciwko nim użyć.
Oto oparłeś swoją ufność na tej lasce nadłamanej trzciny, na Egipcie, która wbija się w dłoń każdego, kto się na niej opiera. Takim jest faraon, król egipski, dla wszystkich, którzy na nim polegają.
Asyryjczyk powiedział, że Judejczycy liczyli na pomoc Egiptu, sprzymierzyli się z nim, ale Egipt ich zdradził.
A jeśli mi powiesz, na Panu naszym Bogu polegamy, czy to nie jest ten sam, którego świątynki na wzgórzach i ołtarze zniósł Hiskiasz, powiadając do Judy i Jeruzalemu: przed tym ołtarzem będziecie oddawać pokłon.
Powiedział też ten Asyryjczyk, że na Boga też nie mogą liczyć. Chyba nie bardzo się orientował, czego Bóg chce, a czego nie, ale widocznie uważał, że albo było źle, kiedy oddawano Bogu cześć na każdym wzgórzu, albo jest źle, że się oddaje mu cześć tylko w Jerozolimie, a w każdym razie Bóg ma prawo być na Judejczyków zagniewany.
Teraz więc zrób zakład z moim panem, królem asyryjskim. Dam ci dwa tysiące koni. Czy będziesz mógł posadzić na nich jeźdźców? Jakże chcesz odprawić z niczym namiestnika, jednego z najmniejszych sług mojego pana? I ty polegasz na Egipcie, że da ci rydwany i jeźdźców?
Rabszake pokazał, że Hiskiasz właściwie nie ma wojska, nie ma siły, żeby walczyć z Asyrią.
A poza tym, czy wbrew woli Pana wyruszyłem przeciwko tej ziemi, aby ją zniszczyć? To Pan rzekł do mnie: wyrusz przeciwko tej ziemi i zniszcz ją.
Nie było tak łatwo sprawdzić, czy rzeczywiście Bóg chciał, żeby Asyryjczycy zniszczyli Judę, ale ten Asyryjczyk twierdził, że tak właśnie jest.
Wtedy rzekł Eliakim i Szebna i Joach do Rabszake: zechciej rozmawiać z twoimi sługami po aramejsku, gdyż my rozumiemy, a nie rozmawiaj z nami po judejsku przed tym ludem, który jest na murze. A Rabszake odpowiedział: czy do twojego pana i do ciebie posłał mnie mój pan, abym powiedział te słowa? Czy nie raczej do ludzi, którzy siedzą na murze, skazani na to, by u was jeść swój kał i pić swój mocz?
Ta rozmowa toczyła się przy ludziach i właśnie po to Asyryjczyk rozmawiał z wysłannikami Hiskiasza, żeby złamać wolę walki u poddanych króla.
Potem Rabszake stanął i zawołał donośnym głosem po judejsku i oświadczył: słuchajcie słów wielkiego króla, króla asyryjskiego. Tak mówi król: niech was nie zwodzi Hiskiasz, gdyż nie zdoła was wyratować. Niech Hiskiasz nie doradza wam polegać na Panu, mówiąc: na pewno wyratuje was Pan. Nie będzie to miasto wydane w ręce króla asyryjskiego.
Rabszake wezwał Judejczyków do tego, żeby nie wierzyli Hiskiaszowi, żeby nie wierzyli Bogu, któremu zawierzył Hiskiasz.
Nie słuchajcie Hiskiasza, gdyż tak mówi król asyryjski.
Zawrzyjcie ze mną pokój i przejdźcie do mnie, a będziecie pożywać każdy ze swojej winnicy i ze swojego drzewa i pić każdy wodę ze swojej cysterny. Aż przyjdę i zabiorę was do ziemi podobnej do waszej, ziemi zboża i moszczu, ziemi chleba i winnic.
Tego, że Asyryjczycy chcą wysiedlić Żydów z ich ziemi, Rabszake wcale nie krył, ale obiecywał, że to będzie lepszy los niż walka z Asyrią.
Niech nie zwodzi was Hiskiasz, mówiąc, Pan nas wyratuje. Czy wyratowali bogowie narodów, każdy swój kraj, z ręki króla asyryjskiego? Gdzie są bogowie Hamatu i Arpadu? Gdzie są bogowie Sefarwaim? Czy wyratowali Samarię z mojej ręki? Które to spośród wszystkich bóstw tych ziem wyratowało swój kraj z mojej ręki, że Pan miałby wyratować Jeruzalem z mojej ręki?
W księdze Kronik opis tej przemowy Rabszake do Judejczyków kończy się takim stwierdzeniem, że ten Asyryjczyk mówił o Bogu tak jak o bogach, którzy, którzy są wytworem ludzkim.
Lecz oni milczeli i nie odpowiedzieli ani słowa, bo taki był rozkaz króla: nie odpowiadajcie mu. I przyszedł Eliakim, syn Hilkiasza, przełożony domu, Szebna pisarz i Joach, syn Asafa, kanclerz, mając szaty rozdarte, do Hiskiasza i oznajmili mu słowa Rabszake.
Mimo wszystko lud wysłuchał tej mowy, ale zachował rozkaz Hiskiasza i nie odpowiedział na tą agitację, a wysłannicy króla przyszli do niego zrozpaczeni, kiedy zdali sobie sprawę, jak, jaka jest dysproporcja sił, w jakiej sytuacji się znaleźli.
Śpiewać chciałbym, co czuję dziś, co w mojej duszy gra. Jak bardzo radość rozpiera mnie na myśl, że Boga znam. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Dokoła popatrz na braci swych, na dobrze znane twarze. Gdy Pan powróci, pójdziemy z Nim powietrznym korytarzem. Boża Kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Gdy mija czas i za rokiem rok odchodzi w siną dal, my wiemy, każdy kolejny krok dzień chwały zbliża nam. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Wesele blisko i przyjdzie czas, gdy zasiądziemy z Panem. Więc wielka radość rozpiera nas, bo zaproszenia mamy. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch.